Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie taki szybciutki przekazik. Pomyślałam sobie, że przyda się, dlatego że wyciągnęłam to po prostu z Waszych maili, takie zagadnienie, które gdzieś tam się przewija, przewijało się już od jakiegoś czasu i zauważyłam, że po prostu dużo osób ma z tym problem. Czego rzecz będzie dotyczyła? Mianowicie piszecie mi bardzo często, że no, w Waszym życiu od jakiegoś czasu nie układa się najlepiej, że po prostu dzieje się źle, że próbowaliście to przeczekać, licząc na to, że to jest jakiś tam gorszy okres, że po prostu no, wierzyliście i cały czas jeszcze wierzycie w to, że ta energia się ustabilizuje, że nastąpi jakaś równowaga, że po prostu coś tutaj wreszcie spotka Was lepszego, bardziej pozytywnego, ale nic się nie zmienia, wręcz przeciwnie. No często właśnie to są już takie, powiedziałabym, takie rozgoryczenie, takie wręcz gorzkie żale, bo ludzie piszą po prostu, że no, cały czas się modlę o to, żeby było dobrze, cały czas się staram, coś tam robię, a tutaj w zamian dostaję tylko cały czas kopniaki od życia, wszystkie możliwe kataklizmy na mnie spadają, no i generalnie po prostu dach wali mi się na głowę. Moi kochani, yy, przede wszystkim jak to wygląda z takiego ogólnego punktu widzenia. Yy, jeżeli zmierzamy do dużej zmiany w naszym życiu, ale takiej naprawdę potężnej, takiej transformacji, yy, która jest równocześnie zmianą wewnętrzną, taką zmianą w nas i zmianą w otaczającym nas świecie, to ta energia potrzebuje czasu. Potrzebuje czasu na to, żeby się ustabilizować. I często jest tak, że w momencie, kiedy ma nam wejść taka swobodniejsza, taka lżejsza energia, może nastąpić takie pogorszenie, czyli no już było nie za wesoło, ale mamy takie wrażenie, że po prostu jest jeszcze gorzej, że właśnie wszystko naraz się na nas zwaliło, że wszystkie możliwe kataklizmy właśnie nas dopadły. No takie po prostu nasze położenie jest nie do pozazdroszczenia i wydaje nam się w tym momencie, że już gorzej być nie może. Załamujemy ręce i tracimy wiarę w to, że jeszcze będzie w ogóle kiedykolwiek normalnie. No tak to generalnie w skrócie wygląda, moi kochani. Dlaczego to tak jest? Ano dlatego, że ym, porównam to do takiego pomieszczenia, które przez dłuższy czas było zamknięte. Pozamykane były okna, drzwi, nie mogło tam wpłynąć świeże powietrze. Wchodzicie nagle do takiego pomieszczenia i panuje w nim po prostu zaduch, straszny zaduch, no bo to powietrze tam stało, nie było żadnej wentylacji, żadnego przewiewu przez bardzo długi czas. I w momencie, kiedy teraz pootwieracie okna i drzwi, zacznie napływać świeże powietrze, ale to świeże powietrze nie spowoduje, że ten pokój w jednym momencie będzie świeży i przewietrzony. To będzie trwało chwilę, zanim po prostu to świeże powietrze dotrze we wszystkie zakamarki tego pomieszczenia i po prostu ten zaduch się, jak to powiedzieć, tak no, rozładuje, prawda? Tak bym to rzekła obrazowo. No i podobnie jest z energią. To jest proces, to są powolne zmiany, to nie dzieje się od tak za pstryknięciem palców. Także no z tego trzeba zdawać sobie sprawę. Ja wiem, że czasami nachodzą człowieka różne myśli, też jesteście zmęczeni sytuacją, przytłoczeni sytuacją. To jest też taka niemoc, taki kres, kiedy po prostu no, człowiek y, też już ma dosyć najzwyczajniej w świecie i przestaje wierzyć w to, że będzie lepiej. No i właśnie dlatego, moi drodzy, takie czytanie, bo myślę, że przyda Wam się to po prostu. Myślę, że, że przyda się to wielu osobom, być może po to, żeby no, powiedzieć, jak tu ruszyć dalej, albo wlać troszeczkę takiej nadziei w Wasze serca, kochani. E, dobra, nie będę dłużej gadała, teraz po prostu Wy wybieracie, a ja e, czytam. Macie trzy opcje do wyboru, jeden, dwa i trzy. One na pierwszy rzut oka prezentują się tak samo, tam pod spodem są jeszcze inne karty, teraz ich nie widać, za chwileczkę zostaną odkryte. Wybierzcie po prostu intuicyjnie, czyli y, pierwsza karta, która wpadła Wam w oko, to jest Wasza karta, po prostu wybór Waszej intuicji, y, czyli jedna z trzech opcji. No i będziemy sobie odpowiadać na pytanie, jak to dalej się potoczy, co Wy możecie zrobić w tej sytuacji, czy długo jeszcze tutaj trzeba będzie czekać na zmianę tej energii. No i ogólnie, co karty Wam chcą tutaj w tej sytuacji doradzić. Dobra, kochani, mam nadzieję, że wybrane, bo miały być krótkie przekazy. Zaczynamy od przekazu numer jeden, więc te dwa idą w odstawkę. No i sprawdźmy sobie, co tutaj. No kochani, u Was e, troszeczkę ta energia przypomina to, co mówiłam e, przy okazji ogólnego czytania na nów księżyca. Siódemka mieczy, coś tutaj wychodzi na jaw, czyli taka demaskacja. E, piątka mieczy, rozczarowanie ludźmi w Waszym otoczeniu bądź e, różnymi sytuacjami, które okazują się nagle być zupełnie innymi sytuacjami, aniżeli Wam się wydawało. Czyli na przykład wychodzą jakieś kłamstwa, jakieś machlojki, jakieś oszustwa, czyjaś dwulicowość, czyjaś nieszczerość. No, jesteście podłamani tym, bo to może po prostu chodzić o jakichś bliskich Wam ludzi. Więc no, to jest oczywiste, że każdy byłby. Natomiast może też być tak, że po prostu no, wyjdziecie w górę w sensie duchowym, rozwijacie się i jakkolwiek jest to przykre, to po prostu też oczyszcza się wasze otoczenie. Czyli po prostu te osoby, które do tej pory na przykład były waszymi przyjaciółmi albo za takowych je uważaliście, Po prostu się wykruszają, bo nie rozumieją tego, nie akceptują, nagle patrzą na was jak na jakichś wariatów, nagle po prostu wychodzą różne takie rzeczy na jaw, że te osoby może nie do końca są szczere, że te osoby mają to i owo za uszami. No i wiadomo, że was to boli, bo, bo taka sytuacja jest y, oczywiście bardzo, bardzo przykra. Natomiast y, to jest tak, że w miejsce tych osób przyjdą nowi ludzie i tutaj y, absolutnie wy powinniście być sobą, czyli pokazywać swoje prawdziwe uczucia. Y, As kielichów mówi nam tutaj o tym, żeby się nie bać tej prawdziwej strony swojej natury. Nie ukrywać niczego, nie chować się za maskami, nie próbować się na siłę jakby dostosowywać do tych ludzi, bo to nie ma większego sensu. Natomiast mamy również kartę podejmij działanie. O jakie tutaj działanie chodzi, kochani? Ano, moi drodzy, no jeżeli są tutaj ludzie, którzy naruszają wasze granice, którzy robią coś, co wam się nie podoba, to nie jest tak, że wy musicie biernie stać i czekać, tylko macie prawo jak najbardziej się bronić przed tymi osobami, wyznaczać swoje własne granice. Czyli to wy decydujecie, moi drodzy, do kogo przywędrujecie z tym swoim kielichem, kto będzie mógł się z niego napić, a kto nie. Jeżeli wy widzicie już na tym etapie, a myślę, że po prostu pewne zachowania, pewne mechanizmy staną się dla was bardzo jasne, będziecie to widzieli jak na dłoni i widzicie, że jakaś osoba jest wobec was nie fair, albo po prostu no, nie chcecie już dłużej utrzymywać znajomości z taką osobą, ponieważ zdajecie sobie sprawę, że nie jest wam po drodze, że wy wyznajecie zupełnie inne zasady aniżeli ta osoba, to macie prawo odciąć tę osobę od tego swojego źródełka. Macie prawo bronić po prostu swojej energetyki, nie pozwolić, żeby te osoby w jakikolwiek sposób naruszały waszą suwerenność, więc nie jesteście tutaj takimi bezbronnymi ofiarami. Wy powinniście po prostu się bronić. No ta sytuacja jeszcze troszeczkę potrwa, ale to nie znaczy właśnie, że wy nie macie w ręku żadnego oręża. Wy po prostu musicie nauczyć się też takiej asertywności, czyli jeżeli sobie tego nie życzycie, aby ktoś ingerował w wasze życie, wchodził na wasze poletko, to macie prawo tego swojego terytorium bronić. I tutaj chodzi o tylko taką postawę, bo to, co musi się oczyścić, i tak będzie się oczyszczało swoją drogą. Natomiast, tak jak mówię, to nie znaczy, że wy macie tutaj stać z założonymi rękami i czekać po prostu, aż ludzie będą was krzywdzili. To zupełnie nie na tym polega. Opcja numer dwa, kochani. Ja mam wrażenie, że u was sytuacja nie jest taka zła, jak się wydaje, ale wy jako ta królowa mieczy próbujecie się w jakiś sposób odciąć od czegoś, wietrząc tutaj być może jakiś podstęp, być może jakieś zło i to może być podyktowane waszymi wcześniejszymi doświadczeniami, czyli ktoś was być może wcześniej zranił. No, ludzie są jacy są, nie każdy jest godny zaufania, nie każdy też chce waszego dobra.
I teraz patrzycie na pryzmat tych, którzy się pojawiają właśnie poprzez to, co było. Czyli kogoś gdzieś na przykład odrzucacie. A mamy tutaj ładne karty, ponieważ mamy kartę kochanków, mamy kartę rycerza buław. Być może ktoś Was tutaj zaprasza do romansu, być może do wspólnego projektu, być może ktoś po prostu próbuje się do Was zbliżyć w jakikolwiek sposób, zarazić swoim pomysłem, swoim entuzjazmem, ale Wy no troszeczkę tutaj jesteście poblokowani, nie kierujecie się tutaj jakimiś uczuciami, względami takimi właśnie uczuciowymi, tylko bardziej po prostu logiką, zdrowym rozsądkiem, ale takim troszeczkę do przesady, dlatego że no gdzieś wietrzycie być może podstęp. Mogło tak być w przeszłości, że faktycznie takie podobne sytuacje i podobni ludzie ściągali na was kłopoty, ale to wcale nie znaczy, że w tej sytuacji również tak musi być. Tutaj aniołowie mówią, że nie ma powodu do zmartwień, także myślę, że powinniście się bardziej po prostu otworzyć, że to nie do końca sytuacja jest taka dramatycznie zła, jak wam się wydaje, tylko po prostu to takie wasze własne myślenie, które was tutaj w tym akurat konkretnym wypadku mocno ogranicza, no i wpływa na was troszeczkę destrukcyjnie. Także tutaj bardziej kwestia waszego otwarcia się, a ta sytuacja się od razu zmieni. Ta energia rzeczywiście może pięknie pracować. No i dla osób, które wybrały opcję numer trzy. Też macie tutaj dobre karty, kochani. Mamy As monet, czyli taki potencjał na zbudowanie czegoś trwałego z nadarzających się okazji, bo As buław mówi o tym, że no teraz tutaj los sypnie w wasze ręce jakieś okoliczności, które mogą wam po prostu być pomocne. I tym, co wy musicie zrobić, jest po prostu e, przejąć pałeczkę, być tą królową buław, która bierze swoje życie w swoje ręce, bo tu może być tak, że wy po prostu no, utyskiwaliście na to, że nic się nie zmienia, nic się nie dzieje w waszym życiu, ale pytanie, co w takim razie zrobiliście, aby polepszyć tą swoją sytuację? Czy tylko biernie czekaliście, aż coś się zmieni, ewentualnie zanosząc modły do aniołów, czy po prostu próbowaliście również przełamać ten impas, czy próbowaliście sami własnoręcznie coś zmienić w swoim własnym życiu? Bo tutaj właśnie jest powiedziane wam, że to nie jest tak, że jest ta sytuacja bez wyjścia, że nic nie możecie zrobić, wręcz przeciwnie. Wy możecie bardzo dużo zrobić w tej sytuacji. Przede wszystkim rozejrzeć się, dostrzec możliwości, które się przed wami rysują. No a druga sprawa to jest oczywiście wykorzystać te możliwości, bo to jest tak, że nawet jeżeli jakaś szansa się pojawi, no ona się sama nie wykorzysta, czyli samo nie zrobi się nic w waszym życiu. I tu musicie mieć tego świadomość, że tutaj jest konieczność wzięcia odpowiedzialności za siebie, za swoje życie, za swoje czyny. No i oczywiście też zmiana postawy na pozytywną, na myślenie pozytywne, bo gdzieś może po prostu zabraknąć wiary w to, że ja mogę, ja potrafię coś zmienić, że tak naprawdę mój los leży w moich rękach. Może być tak, że po prostu no, To poczucie własnej wartości ucierpiało na tyle w różnych takich życiowych rozbojach, przebojach, że na chwilę obecną jest niedowierzanie we własne możliwości. A tymczasem wiara, pozytywne myślenie, no i oczywiście postaranie się złapania kontroli nad tymi rzeczami, nad którymi możecie mieć kontrolę, czyli próba przejęcia władzy nad swoim życiem i to przyniesie odpowiednie rezultaty i w gruncie rzeczy wy jesteście w stanie tą energię takiego impasu bardzo szybko zmienić, o ile oczywiście tutaj wykażecie jakiekolwiek działanie. Więc jeżeli nie jesteście w stanie zrobić coś takiego naprawdę mocnego, efektownego, no to postarajcie się chociaż zrobić każdego dnia jakiś mały, niewielki krok na drodze do własnego szczęścia, do jakiegoś rozwoju, cokolwiek, co może po prostu Was wybić z takiego impasu. Cokolwiek, co będzie czymś innym, aniżeli to, co robicie na co dzień. Czyli spróbujcie każdego dnia przynajmniej wprowadzić do swojego życia jedną niewielką zmianę. Choćby naprawdę niewielką, minimalną, ale żeby każdego dnia coś nowego się działo. I dzięki temu wyjdziecie z tego impasu. I pamiętajcie też właśnie o e, mocy waszych myśli, o tym, że jeżeli myślimy pozytywnie, bo nasze myśli są oczywiście również formą energii, to przyciągamy do siebie też pozytywne zdarzenia i pozytywne okoliczności. Dlatego to jest tak bardzo ważne. Ale tutaj naprawdę musicie przede wszystkim uwierzyć we własną sprawczość, czyli w to, że wy naprawdę macie tu ogromną siłę przebicia i wszystkiego możecie dokonać. Możecie góry przenosić, jeżeli tylko w to uwierzycie, kochani. Więc tu jest taka wasza jakby zdolność wyjścia z tej sytuacji za pomocą własnej siły, determinacji, własnego działania i przekonania o tym, że potraficie sobie z tym poradzić. Tylko tyle i aż tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że te czytania okazały się dla Was pomocne, że jakieś tutaj istotne rady wyciągnęliście dla siebie. No i życzę Wam oczywiście tego, aby ta energia impasu została przełamana w Waszym życiu, żeby po prostu zaczęły się dziać dla Was pozytywne zmiany wraz ze zmianą również Waszego nastawienia. Pozdrawiam wszystkich gorąco, do zobaczenia i do usłyszenia.